Argumenty, dlaczego warto wybrać BMW Service Auto Premium Rzeszów. Po pierwsze, jesteśmy z Wami już od 17 lat. Nasza profesjonalna, doświadczona i wykwalifikowana kadra to gwarancja najwyższej jakości. Gabrysia, powiedz, co wyróżnia nas od innych serwisów BMW?
Jesteśmy otwarci od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 20, a w soboty od 8 do 16. Znacznie dłużej niż konkurencja. Dodatkowo u nas możesz zostawić bądź odebrać kluczyk od samochodu o dowolnej porze dnia dzięki kluczykomatowi. Jeden znajduje się obok recepcji, można z niego korzystać w godzinach otwarcia salonu, drugi natomiast umieszczony jest przy głównym wejściu, dostępny całą dobę.
Daniel, czy ty wypożyczasz samochody tylko klientom serwisowym?
Nie tylko. Mamy też swoją wypożyczalnię, gdzie można wypożyczyć auto na weekend, na wyjazd czy do codziennego użytkowania.
Nikt nie opowie o serwisie lepiej niż nasi doradcy.
Assistance dla klientów, którzy w ciągu 2 ostatnich lat wykonali serwis olejowy w autoryzowanym serwisie BMW. A jeżeli obejmuje Cię bezpłatna akcja serwisowa, to wykonasz ją u nas.
Dodatkowo w Auto Premium Rzeszów możesz zlecić naprawę swojego BMW i MINI za 10 rat 0%, a każdy pojazd przyjęty do naszego serwisu jest bezkosztowo umyty i odkurzony. Mycie i czyszczenie w ofercie kosztuje 150 zł, a przy usłudze serwisowej jest gwarantowane bezkosztowo. A może lubisz być obsługiwany przez tego samego doradcę? U nas możesz mieć swojego dedykowanego doradcę serwisowego.
Na czas serwisu oferujemy darmową, pyszną kawę w naszej strefie lounge. To u nas naprawisz samochody gwarancyjne i pogwarancyjne.
Jeżeli masz BMW lub MINI starsze niż 5 lat, u nas mamy wewnętrzny rabat 50% na robociznę w przypadku skorzystania z oferty Service 5+. Dodatkowo oferujemy bezpłatny samochód zastępczy dla każdego klienta na czas serwisu.
Eryk, czy u nas klient może zakupić tylko używane samochody?
Absolutnie nie. Mamy na miejscu samochody nowe oraz używane. Aktualnie w ofercie jest ich ponad 100, wszystkie dostępne od ręki i wszystkie z gwarancją.
Co mamy jeszcze do zaoferowania? Szymon zajmuje się obsługą klientów Motorrad. Mamy autoryzowaną blacharnię-lakiernię, a gdybyś chciał zakupić oryginalne części i akcesoria BMW lub Mini, kupisz je u nas. Pod jednym adresem możesz ubezpieczyć majątek, samochód bądź wykupić ubezpieczenie turystyczne w Premium Insurance. Serdecznie zapraszamy, autoryzowany serwis BMW Auto Premium Rzeszów, Świlcza 147H.